Dzień szósty. Stoimy sobie tutaj z Alą i mam piękny widok zachód słońca. O, i Prazio jeszcze przyszedł robić zdjęcia.
Śmierdzą mi ręce po tej rybie.
Tak, Prazio rozłowił dzisiaj rybę. Pokazuje zachód. Nie wiem, czy coś będzie widać. To jest yy, ten, jak to się nazywa? No tutaj się wpływa do zatoki tej, w której jest ta cała wioska Pylos, w której jesteśmy. Nasz samochód, nie wiem, czy to już mówiłem, przyjął pan mechanik. Dzisiaj już zaczął rozkładać silnik i miejmy nadzieję, że nam to jak najszybciej naprawi. Jutro jest piątek. Jak dobrze pójdzie, to jutro wyślę te części. Jak to się nazywa?
A piątek to weekendu początek.
No i wtedy utkniemy tutaj. Chociaż oni wyglądają, jakby mieli weekend ciągle, prawda? Nie przejmują się.
No tak.
Pokażmy nasz staw do grillowania.
Nie, nie, nie. Nawi- musimy jeszcze opowiedzieć, że w trakcie tego czasu nawiązaliśmy dużo nowych znajomości w wiosce.
Bartek się nauczył łowić rybę.
Dokładnie.
Bartek nauczył się łowić ryby i poznał pana, yy, który sprzedaje wędki i stał się jego przyjacielem.
Od, który sprzedaje wędki, czyli
Potem poznał marynarza, który był w Gdyni.
Marynarza, który był w Gdyni.
Gdyni, bo pływał po całym świecie.
A następnie ja poznałam Greczynkę,
Prawda, chciałbym zaznaczyć, że prawdopodobnie Obni jest jego synem.
a później ja poznałam Greczynkę, na którą chłopcy się spoglądali z zaciekawieniem i
Puszczali.
Dokładnie, a się okazało...
okazało się, że jest pół Polką, pół Greczynką. Natomiast nasza znajomość zakończyła się tylko na, na podaniu frytek przez nią dla nas, ale jutro będziemy starać się rozwijać tą znajomość bardziej.
Dokładnie, nawet nie mogliśmy jej zapłacić, bo już pojechała ze swoim lovelasem na motorze, nie?
Prawie zagadaliśmy.
Byliśmy załamani z Obnim. Ale tak właśnie było. A tutaj rozbijamy sobie grilla, tak jak cyganie.
Rozbiliśmy, rozbili.
Oczywiście rozbiliśmy i gadamy do kamery, wszyscy się uśmiechają, a tu otwarty ogień, a wszystko jest suche. Suchość sto dziesięć procent, nie Obni? Suchość sto dziesięć procent, a my tutaj sobie palimy otwarty ogień. Ale mamy butelkę z wodą przygotowaną. O. Nie, wilgotność zero.
Wilgotność zero, no.
Zero. <laughs> Wilgotność, wilgotność minus dziesięć. Tu mamy butelkę z wodą. Tu mamy rybkę od, od tego, od Prazia, którą sobie wypatroszył i będzie jadł. Tu mamy naszego grilla, który się na razie rozpala, węgiel. I dzisiaj mamy takie przysmaki. Już wam pokazuję, jakie mamy przysmaki. Trochę ciemno będzie, bo światła już jest mało. Tu mamy kiełbasę ze świnki. Świnka sausage to się nazywa. O, świnka sausage. I jedyne, co ja tutaj rozumiem z tego, to, że jest osiemdziesiąt cztery procent mięsa i jakieś tam konserwanty. Mamy też cebulkę, pomidorka i mamy takie szaszłyczki. czterdzieści pięć eurocentów za jeden szaszłyczek. Nie będę, albo pokażę je. Obni, weź otwórz szaszłyczki. I to są, wczoraj żeśmy takie jedli i trochę więcej za nie zapłaciliśmy w restauracji. I pomyśl, jak dzisiaj je w sklepie zobaczyliśmy, to stwierdziliśmy, że sobie sami takie kupimy i zrobimy na grillu. Tylko wiesz, tak nie do końca ich nie otwieraj, bo, bo je zaraz zamkniesz z powrotem. O, patrzcie. Takie mięso. Kupiliśmy sobie po cztery. I więc razem mamy szesnaście na, szesnaście na wszystkich. No.
Patrzę do ognisko.
Słucham? No, żeby lasu nie spalić, <laughs> jakby tu był jakiś las. I mamy tak, może jutro na łódkę pójdziemy albo pojutrze, bo na pewno do soboty tutaj utknę, utk-, utknęliśmy. Dzisiaj cały dzień siedzieliśmy na plaży, w końcu się zacząłem opalać. A może jutro pójdziemy fort zwiedzić, albo tutaj gdzieś tam widzimy taki mostek. Co, Prazio, coś chciałeś pokazać?
Nie, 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 nic.
Tam widzimy taki mostek pod zachodem słońca. I może ten. Prazio, bo mi tu sapiesz do ucha. I, i może tam też się przejdziemy i zobaczymy, co tam jest. A tu są skały, jakieś drzewka. I tyle. I mur, stary mur. Prazio. I co jeszcze? I jeszcze ten. Mm. Mieliśmy, mieliśmy trochę dłużej przed samochodem.
A mówiłeś już o znajomych, którzy spacerowali z orkiestrą przed autobusem, naszym busikiem?
No właśnie chciałem powiedzieć o tym, że przed, auto, przed naszym busem, przed zako- bo dzisiaj w ogóle śpimy przed tym, przed mechanikiem. I na...
Nie pozwoli nam spać w warsztacie.
nie pozwolił nam spać w warsztacie oczywiście, śpimy na podjeździe do mechanika, a naprzeciw mamy kościół i właśnie żeśmy przed chwilą uciekali z naszymi wszystkimi tutaj tab- taborem naszym, nie? Całym naszym taborem tutaj z tobułkami uciekaliśmy przed tym pogrzebem, bo nas pan mechanik prosił, że jeśli mamy coś do zrobienia, to lepiej, żebyśmy to zrobili szybciej i się utlenili, bo, no bo tam pogrzeb. I rzeczywiście szedł pogrzeb, wszyscy mieli jakieś stroje takie ten, muzyka grała, a teraz się uci- uciszyło. Tego nie nagrywałem, bo to jest sacrum coś tam. Jak to się nazywa? Sacrum profanum. Tak to się nazywa? Nie wiem. Wiecie, że tam nie wolno takich rzeczy robić, no.
Żeby grill też było widać.
I tyle. O, żeby grill, o, grill się już ten. To my idziemy jeść i do zobaczenia jutro. Pa.
Pokazywałeś moją rybę?
Pokazywałem twoją rybę.